W roku dwutysięcznym na ekrany kin wchodzi film X-Men w reżyserii Bryana Singera. Obraz staje się sukcesem, ukazuje walkę dwóch grup mutantów, bohaterów tytułowych X-Menów pod wodzą profesora Xaviera, a także Bractwa Złych Mutantów pod wodzą Magneto. W ślad za filmem firma Toybiz, poprzednik Marvel Legends, wypuszcza serię figurek obejmującą między innymi i Wolverina, i Mystique, i prezentowanego dzisiaj Szablozębego, granego w filmie przez Tylera Maina, czyli zawodnika wrestlingu amerykańskiego, charakteryzującego się dużym wzrostem. I dzisiejsza figurka nawiązuje właśnie do jego roli. Oto Szablozęby, figurka z roku dwutysięcznego, wydana przez, tak jak wspomniałem, Toybiz, w zestawie razem z policjantem, którego to Szablozęby, wykonując ruch w ten sposób, po prostu nokautował. Jest to zarówno inne spojrzenie na figurkę niż obecnie Marvel Legends, bo i przedstawienie, można powiedzieć, twarzy aktora nie jest aż tak szczegółowe, jak dzisiaj mamy do czynienia z przedstawieniem fizjonomii aktorów w figurkach Marvel Legends. A także mamy inny, można powiedzieć, przeznaczenie figurki, nie tylko typowo kolekcjonerskie, ale również i służące do zabawy. Jednakże prezentowany dzisiaj Szablozęby ma serię detali, które, można powiedzieć, cieszą oko. Zaczynając od swojego stroju, wskazującego na to, iż filmowy Szablozęby z roku dwutysięcznego bardziej przypominał wielkiego Neandertalczyka, który był zainteresowany w szyciu własnych ubiorów ze skór i z materiałów, które zdobył na swoich ofiarach lub w jakikolwiek inny sposób, poprzez to, że na przykład tutaj mamy takie detale jak nieśmiertelnik Wolverina zdobyty przez Szablozębego podczas pierwszego ich starcia w filmie. Mamy też w miarę odwzorowaną dobrze twarz właśnie Tylera Maina. Właściwie no wrestlera, który przez przypadek, można powiedzieć, zagrał tą rolę w filmie, ponieważ jego kolega po fachu pierwotnie miał ją otrzymać. Natomiast z racji tego, że kolidowały mu terminy, właśnie Tyler Mane otrzymał tą rolę. <clears throat> Figurka ma dużo punktów ruchu, typowych, można powiedzieć, dla Marvel Legends, czyli jak widzicie ramiona przed ramiona, ale także i głowa, choć w nieco ograniczonym zakresie może wykonywać obrót, korpus, nogi z jednym tutaj połączeniem, prawda? Tutaj mamy liczne szwy wskazujące na to właśnie, w jaki sposób szablozęby wykonywał swoje ubiory. Figurka ma aż siedem cali, czyli w porównaniu do innych figurek Marvel Legends jest nieco większa, ale to wcale nie przeszkadza, w końcu filmowy szablozęby no, był jednak gigantem, który brał i imponował swoją wytrzymałością i siłą fizyczną. Jak najbardziej pozycja atrakcyjna, godna polecenia dla osób, które lubią kolekcjonować nie tylko figurki związane typowo z komiksowymi X-Menami, ale również i z aktorami, przedstawieniami, przedstawieniami tychże X-Menów właśnie przez aktorów w kolejnych filmach pojawiających się w świecie Hollywood, a więc i na dużym ekranie. Figurka ma już no, ponad, grubo ponad dwadzieścia lat, więc inne spojrzenie na rolę figurki, nie tylko jako figurki kolekcjonerskiej, tak jak teraz mamy do czynienia z figurkami Marvel Legends, ale również jako figurki, która może służyć do zabawy, do aktywniejszego jej wykorzystywania, a nie tylko postawienia na półce w celach jak najbardziej ozdobnych. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli materiał się spodobał, zapraszam do lajkowania i subskrybowania oraz zapraszam na kolejne materiały. Trzymajcie się i do zobaczenia.